Cześć panowie, dzisiaj dzień świętego Walentego, dzień zakochanych, walentynki. Ubrałem się pięknie, różowa koszula, piękne światło z tyłu, jestem gotowy. <laughs> Co to są walentynki? Święto miłości, tak? Tak. Kto najwięcej o tej miłości mówi i najbardziej ceni to święto? Kobiety. Kto twierdzi, że miłość jest najważniejsza w życiu? Kobiety. Kto twierdzi, że bez miłości nie da się żyć? Kobiety. Kto poszukuje wielkiej miłości? Kobiety. Kto namawia do stałych związków i wielkiej miłości? Kobiety. I przychodzi 14 luty, walentynki. Kto wtedy musi? No chyba tak. Chyba musi udowodnić, że kocha. No kto? Duży pies, <laughs> czyli pan. A jak musi to zrobić? No bo każdy z was, który obchodził kiedykolwiek walentynki, wie o tym. 90% z was, którzy obchodzili walentynki, wiedzą o tym, że to pan kupuje kwiaty pani, mimo że to pani wierzy w miłość. Czyli to ona powinna celebrować i bardzo hucznie obchodzić ten dzień. Do fajnej restauracji zaprasza facet, mimo że to kobieta wierzy w miłość i powinna hucznie obchodzić ten dzień.
Czy byłby pan tak uprzejmy i pomógł mi zdjąć bagaże?
Do teatru zaprasza facet, do kina. Robi uroczystą kolację niespodziankę. Mężczyzna. Kupuje wino. Gotuje makaron, <laughs> bo nic innego nie potrafi. Zapala świeczki. Robi atmosferę. Z tego powodu, że to ona wierzy w miłość, że to ona jest orędowniczką miłości. A jak przychodzi do świętowania, to facet świętuje tę miłość. Gdzie jest świętowanie w drugą stronę? Dlaczego facet nie dostaje prezentu? Albo rzadko? Przecież jest równość, równouprawnienie, strong and independent, silna i niezależna. Dlaczego prezent dla pani kosztuje 500, a prezent dla pana kosztuje 50? Skalę możecie sobie przyjąć jaką chcecie, ale to zawsze jest w tą stronę. Czemu mężczyzna przynosi kwiaty na walentynki, a kobieta przynosi co? Piwo? Widział ktoś kiedyś, że kobieta przynosi sześciopak piwa? Ukochany, z powodu walentynek przytargałam ci browar. <laughs> Chyba się za bardzo nie zdarza.
Także wiecie, króciutki odcineczek dzisiaj. Chciałem tak z rana wszystkim przypomnieć. Dzień Świętego Walentego. Biegniecie po kwiaty, ubieracie się ładnie, zamawiacie restaurację albo gotujecie kolację, kupujecie winko, rezerwujecie bilet do teatru lub do kina. Być może z tej okazji chcecie zabrać swoją ukochaną na jakiś wyjazd, może do Krakowa, a może do Rzymu, a może do Gdańska, a może na spacer po Starówce, ale to wy zabieracie, bo przecież jest równość <laughs> i miłość jest najważniejsza. A jak tego nie zrobicie, to znaczy, że nie kochacie. Tylko czemu to nie działa w drugą stronę? Dla wszystkich, którzy spisali się wspaniale, wieczorem czeka nagroda. A poza tym cały ten tryptyk, który nie wiem, czy już wyemitowałem, o miłości, warto obejrzeć. Tutaj dla przypomnienia o tym, że nie ma tej jedynej, że z biegiem lat poznajecie nowe miłości, które są jeszcze większe od tej, która dziś wydaje wam się największa na świecie. Tak to już w życiu jest. Miłych walentynek. Trzymajcie się. Cześć.